And on and on we'll go.
Hej, tej strony Kuzniar P, dzisiaj wam zaprezentuję, jak grać do C S A z Playa. Zapraszam do odcinka. Jak już widzicie, już mam Playa, to muszę to zapisać. Ja sobie zapiszę to w dokumentach. Już jest. Teraz możemy to wyłączyć. To to ściskamy to, to, to. Jest to tam jest trzynaście. Skoro już to mamy, to muszę dodać to, to, to. Muszę naznaczyć to, co tu jest, to by link podałem do tego opisu. Muszę nacisnąć na to. I to muszę to wklejać, jak tego nie wkleję, to nie będzie działało. I już to mamy. Możemy to wyłączyć. Teraz szukamy i mamy. Ja to wolę wyciągnąć, wyłączyć to. Bo jest. To jest to, tyle wam pokazuję gdzie. Czyli tu. Do tego się kładę. I wklejamy, jak to taki czas mamy, to zmień. Y, to. Tylko do uruchomienia naciskamy zapis. To i już mamy. To subskrybujcie, wszystko macie czerwony guziczek tam na dole, łapkę do góry. I zapraszam do kolejnych odcinków. Na razie.